Hej, mam na imię Ola, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na dzień jedzenia, kiedy jestem chora, kiedy nie czuję się najlepiej, kiedy po prostu jem takie posiłki, aby odżywić moje ciało, a również posiłki, które są bardzo szybkie i proste w przygotowaniu, ale mają wiele smaku i wiele takich dodatków właśnie jak imbir, czosnek, świeże owoce, warzywa, chili. Generalnie wszystko, po czym czuję się lepiej, kiedy nie jestem w formie. I nie jest to tak naprawdę jeden dzień, ponieważ nagrywam to na przestrzeni kilku dni, ale myślę, że jest to taka dobra reprezentacja tego, jak wygląda moje jedzenie, kiedy nie czuję się najlepiej. Jeszcze taki update co do ostatnich vlogów z podróży. A no to mam jeszcze dla Was dwa odcinki z Indonezji, natomiast montaż tego zajmuje mi trochę więcej, więc trzeba jeszcze na to poczekać. Ale już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Lubię zawsze zacząć dzień od jakiegoś naparu ziołowego, szczególnie kiedy jestem chora i właśnie mam od mojej mamy to cudo, czyli suszone kwiaty czarnego bzu. I to jest przepyszne, już Wam to zresztą pokazywałam w jednym tygodniu jedzenia. I właśnie szczególnie kiedy jestem chora, to lubię sobie zrobić napar właśnie z tych kwiatów. Uwielbiam smoothies zawsze, ale właśnie szczególnie kiedy czuję się taka trochę podchorowana, to właśnie smoothies. I dzisiaj zrobimy sobie smoothie, taką moją ulubioną kombinację. Mamy tutaj jednego banana, sok z jednej pomarańczy, może być sok z dwóch pomarańczy, będzie nawet lepsze, ananas, mango, szpinak dla zdrowia i koloru. No i tutaj moje suplementy, które czasami lubię używać, czyli proszek maka i spirulina. Idealnie byłoby jeszcze tutaj dorzucić kilka listków mięty, ale niestety aktualnie nie mam mięty. Pomarańcze wyciskam tak przez palce, żeby wszystkie pestki zostały mi w dłoni, żeby żadne nie wpadły do smoothie. Nie chcemy smoothie z pestkami. Dobra, mamy sok, teraz banan. Mogą być dwa banany. Jeżeli chcecie trochę większe smoothie. Ja jeżeli piję smoothie zamiast śniadania, po prostu jako śniadanie, to lubię dodać, nie wiem, na przykład 2-3 banany i generalnie tak, żeby to było bardziej sycące, miało więcej kalorii, nawet czasami dosypać trochę płatków owsianych, ale dzisiaj to jest taki mój dodatek, więc robię po prostu trochę mniejsze to smoothie, żeby łatwo, prosto i szybko dostarczyć sobie wiele owoców. Teraz szpinak, ja daję taką jedną kostkę.
Wcześniej kupowałam świeży, ale właśnie miałam problem z zużyciem całości naraz i on mi się psuł, więc uznałam, że kupię po prostu mrożony. I teraz używam takiego mrożonego do smoothies. Nawet w sumie spoko, bo te takie pojedyncze kosteczki są spoko jako jedna porcja. Mango, tak z pół szklanki mniej więcej. To samo ananas. I ostatnie, czyli moje suplementy, dodatki, superfoodsy, jak zwał, tak zwał. A ja lubię używać właśnie proszku maka. Zauważyłam, że kiedy używam proszku maka regularnie, to moje miesiączki są mniej bolesne, także polecam sprawdzić, jeżeli ktoś ma taki problem. Jest to praktycznie bez smaku, jest to niewyczuwalne w takim smoothie. I pół łyżeczki spiruliny, ale spirulinę używam tylko dlatego, że po prostu ją mam i chcę ją zużyć do końca. Ale jak ją zużyję, to nie planuję kupować kolejnej, bo nie wiem po co nawet to biorę. Jeżeli ktoś z Was używa spiruliny tak regularnie i widzi jakieś efekty, to dajcie znać, nie wiem, może przemyślę stosowanie. I ostatnie, czyli woda. Lubię dać tak na początku trochę mniej i ewentualnie później dodać więcej, bo nie chcę, żeby moje smoothie było zbyt rzadkie. Smoothie gotowe, już posmakowałam, wyszło przepyszne. Bardzo Wam polecam tą kombinację. Jeszcze gdybym miała miętę, no to już byłoby w ogóle idealnie. No ale jest jak jest i tak jest pyszne. Wasze zdrowie. Dzisiaj na śniadanie robię kanapki z taką pastą. Jest to pasta, którą zrobiłam wczoraj z białej fasoli, suszonych pomidorów, nerkowców, czosnku i oliwy. Jest przepyszna, bardzo aromatyczna, ale też bardzo pożywna. No i ma surowy czosnek, który jest super, kiedy jesteśmy przeziębieni. Także dzisiaj będą takie kanapki. I na górę będzie jeszcze moje nowe odkrycie, czyli grillowana cukinia w zalewie olejowo-octowej. Jeżeli gdzieś to znajdziecie, to bardzo polecam spróbować. Jest super na kanapki, ale nie tylko, bo też do wrapów, do sałatek, do bowli, do wszystkiego. Posypuję wszystko jeszcze nasionami sezamu, bo czemu nie?
Na obiad robię taką improwizowaną zupkę, generalnie mówiąc inspirowaną smakami Azji. I już widzieliście coś podobnego w jednym z tygodni jedzenia. Mam tutaj wywar warzywny, który wyszedł taki dosyć ciemny. Robiłam go właśnie wczoraj i na jego bazie zrobimy tą zupkę. Do środka damy różne warzywka, też grzyby shiitake. Najpierw podsmażymy je z sosem sojowym, będzie czosnek, będzie imbir, będzie również pasta miso, chili w oleju, także dużo dobrych rzeczy takich aromatycznych, ale też takich, po których po prostu czuję się lepiej, kiedy jestem chora i je jem. Do tego będzie makaron ryżowy i tofu, żeby było trochę białka, żeby to było bardziej sycące. Na górę posypiemy wszystko sezamem, zieloną cebulką i będzie przepyszne. Zaczynam od podsmażenia grzybów shiitake z dodatkiem sosu sojowego. Następnie ścieram do środka kawałek imbiru i czosnku. Następnie dodaję również kawałek pora, ponieważ akurat miałam końcówkę w lodówce, więc czemu nie? Dodaję też trochę pasty miso. I teraz zalewam to wszystko tą moją część aromatyczną wywarem warzywnym. Wywar podgrzewamy i możemy dorzucić warzywa, żeby się szybciutko podgotowały. Ja dodam trochę cukinii, marchewki i edamame oraz tofu. Teraz wszystko doprawiam, dodałam trochę octu, żeby zbalansować smaki. Dodaję jeszcze sos sojowy, tak jak zawsze, wszędzie. I to cudo, które widzieliście już w innych filmikach, czyli chrupiące chili w oleju. To jest dodatek, który daje tak dużo smaku i aromatu. I teraz na koniec wszystko wykładam do miski z makaronem ryżowym i zielona cebulka na górę. I ostatni dodatek, który lubię dodawać na górę wszystkiego, czyli nasiona sezamu.
Nori. No i zupka jest gotowa. Zabieram się do jedzenia, pachnie cudownie i właśnie czegoś takiego rozgrzewającego teraz potrzebuję. Coś, co lubię robić na szybki obiad lub szybką kolację, to na przykład poke bowl z ryżem, do tego tofu marynowane w sosie sojowym i jest to kolejne takie danie, które jest szybkie, ale bardzo pożywne, sycące, zdrowe, także idealne na taki czas, kiedy nie czujemy się w pełni sił. Tu już mamy ryż, ja akurat najbardziej lubię ryż jaśminowy, ale używajcie taki, jaki lubicie. I tutaj taka ilość tofu to jest dla mnie zazwyczaj to są dwie porcje i też dzisiaj właśnie przygotuję sobie dwie porcje tego jedzonka. I na niedużej ilości oliwy będziemy teraz podsmażać tofu z sosem sojowym. I gdybym miała więcej czasu i wcześniej zaplanowałabym ten posiłek, to po prostu zamarynowałabym to tofu w tym sosie sojowym, ale że wyszedł ten posiłek raczej spontanicznie, to po prostu polałam wszystko sosem sojowym już na patelni. Posypuję wszystko czosnkiem w proszku. Gotowe tofu przekładam na talerz. Teraz na tej samej patelni, na której zostało jeszcze dużo smaku, nie wycieram tego, tylko dolewam trochę oliwy i wrzucam warzywa. Dosłownie po chwili dorzucam marchewki pokrojone na takie cieniutkie plasterki, ponieważ to ma być szybkie jedzenie, nie chcemy czekać nie wiadomo ile. Jak widać już w międzyczasie, kiedy czekałam, aż tofu się podsmaży, przygotowałam wszystkie warzywka. Teraz dorzucam cukinię. I jeśli chodzi o ryż, to po ugotowaniu zostawiamy go pod przykryciem, dzięki temu zrobi się taki fajny, puszysty. Warzywka się podsmażają, a ja zabieram się za ostatnią rzecz, czyli taką, nie wiem, mini sałatkę, szybką sałatkę z ogórka. Trę ogórka na plasterki na mandolinie, można to oczywiście zrobić nożem. Mi jest tak szybciej i wygodniej. Do tego dodaję trochę soli, sezam, trochę chili w oleju.
I jeszcze odrobinka octu. Najlepiej gdyby to był ocet ryżowy. Mi niestety się skończył, więc mam taki zwykły biały. Dosłownie pół łyżeczki, tylko trochę. Zobaczymy, czy to będzie dobre, bo tak naprawdę jeszcze nie próbowałam nigdy dodawać tych chili do po prostu ogórków, do takiej sałatki. Ale bardzo mi to pasuje, więc myślę, że będzie pysznie. Ok, wracamy do warzyw. Marchewka i cukinia już trochę są podsmażone i dodaję teraz na koniec szparagi. Ja do tego dodaję jeszcze taką sól ziołową, ale można dodać zwykłą sól albo trochę sosu sojowego. Warzywka gotowe, wykładamy teraz wszystko na talerz i jemy. Bardzo proste i szybkie. Dzięki trzymaniu tego ryżu pod przykrywką zrobił się taki fajny, puszysty, klejący. Wszystko posypujemy jeszcze sezamem. Na górę zielona cebulka lub szczypiorek i kawałek limonki. I gotowe. Tak wygląda nasze super szybkie, proste, smaczne, pożywne danie. Idealne, kiedy jest się trochę podchorowanym, kiedy potrzebujemy więcej energii i takiego pożywnego jedzonka. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Będzie mi niesamowicie miło, jeżeli zostawicie po sobie kciuka w górę czy komentarz. To bardzo pomaga mi w rozwoju mojego kanału. Dzięki temu moje treści mogą docierać do szerszego grona odbiorców. Klasycznie zapraszam Was na Instagrama, na TikToka, a jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość finansowo, to jak zawsze w opisie zostawiam linka do platformy Buy Coffee, gdzie możecie wesprzeć mnie, stawiając mi symboliczną kawę. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Pa!